Wyobraź sobie, że idziesz ulicami Manhattanu w cichy popołudnie, kolejny dzień, w jednym z najbardziej ruchliwych miast świata. Ale w oślepiającym błysku wszystko się zmienia. Tak jak to było w 1945 roku, kiedy dwie bomby atomowe, Mały Chłopiec i Gruby Człowiek, zostały zrzucone na Hiroszimę i Nagasaki, pierwszy i jedyny raz, kiedy broń jądrowa została użyta w walce, zniszczenie było nie do wyobrażenia. Dwa całkowicie miasta zostały zrównane z ziemią, a dziesiątki tysięcy życi zniknęło w mgnieniu oka. Świat nigdy wcześniej nie widział takiego zniszczenia. Ale co jeśli to by się zdarzyło ponownie? Co jeśli bomba, taka jak ta, która zniszczyła Nagasaki, eksplodowałaby w samym sercu Nowego Jorku? Jakie zniszczenia by spowodowała? Pierwszy, co by to oznaczało dla jednego z największych miast na Ziemi i reszty świata? Lecz film bada również inne przerażające scenariusze. Sprawdzimy też, co by było, gdyby zagrożenie stanowił nie relikt przeszłości, ale nowoczesna głowica jądrowa. Bardziej prawdopodobny scenariusz, ale dużo poważniejsze zagrożenie. Co by zostało z miasta i czy ktokolwiek by przetrwał? Oglądaj dalej, aby się dowiedzieć. Mimo że omawiamy hipotetyczny scenariusz, staramy się trzymać rzeczywistości. Dlatego wiemy, że jednym z pierwszych pytań, które mogą się pojawić, jest: dlaczego Nowy Jork? Przecież w konflikcie nuklearnym jest znacznie więcej oczywistych celów. Cele takie jak Waszyngton DC, silosy nuklearne czy instalacje wojskowe takie jak Pentagon, baza marynarki wojennej w Norfolk w Virginii czy baza sił powietrznych Offutt w Nebrasce. Camp David wymieniono jako potencjalny cel rosyjskiego ataku nuklearnego w rosyjskiej telewizji państwowej. Więc dlaczego Nowy Jork? Cóż, po pierwsze to jego gęstość. Z ponad 8 milionami ludzi upakowanymi na stosunkowo małym obszarze około 300 mil kwadratowych, Nowy Jork jest jednym z najgęściej zaludnionych miast na świecie. Atak nuklearny w tym miejscu spowodowałby katastrofalne straty wśród cywilów i maksymalizację natychmiastowego zniszczenia. To właśnie chciałby ktoś na tyle okrutny, by przeprowadzić atak nuklearny. Nowy Jork mógłby być celem ataku nuklearnego z jeszcze jednego powodu – celowania w wartości przeciwnika. Strategia ta koncentruje się na atakowaniu ludności cywilnej i kluczowych ośrodków gospodarczych, by osłabić wolę walki przeciwnika. Nowy Jork, światowe centrum finansów i kultury, doskonale pasuje do tego scenariusza. Zbadajmy, jak rozwinęłoby się to niezrównane zamieszanie. Wyobraźmy sobie Nowy Jork tuż przed uderzeniem bomby atomowej. Najpierw ogłuszający huk rozbija powietrze. Oślepiający błysk pochłania wszystko, jaśniejszy niż słońce, oświetlając miasto w surrealistycznym blasku. Na moment czas się zatrzymuje. Detonowano bombę jądrową podobną do Fat Man, bombę atomową o sile 21 kilotonów, mniej więcej 1650 stóp nad Nowym Jorkiem. Wybucha kula ognia, rozszerzając się z wściekłą prędkością. W ciągu około 10 sekund rozrasta się do ogromnych i 730 stóp średnicy. Wszystko, co zostaje złapane w jej palącej sferze, wieżowce, budynki i niezliczone życia, jest natychmiast parowane.
W końcu ta kula ognia osiąga temperatury wyższe niż na powierzchni Słońca. Takie piekielne światło może tylko pochłonąć wszystko na swojej drodze i na tym się nie kończy. Siła detonacji generuje intensywną falę uderzeniową przetaczającą się przez miasto. Podróżująca z prędkością setek mil na godzinę, ta fala uderzeniowa promieniuje na zewnątrz, spłaszczając wszystko jak dziecinną zabawkę. Pół mili dalej budynki zaprojektowane do opierania się żywiołom uginają się pod naporem. Masywne betonowe budowle, niegdyś symbole potęgi, obracają się w gruzy. Times Square, Empire State Building i Chrysler Building, symbole ludzkich osiągnięć, znajdują się zaledwie kilka przecznic od centrum apokalipsy, przez co ich los jest przesądzony. W strefie zagrożenia przybywa ofiar. Przy nadciśnieniu 20 funtów na cal kwadratowy śmiertelność jest bliska 100%. Poważne zniszczenia w miastach osiągnęły punkt krytyczny. Ludzie są bezlitośnie zabijani. Gdy kurz opadnie, liczba ofiar śmiertelnych osiągnie oszałamiającą liczbę 287 660 osób. Ponad 515 tysięcy kolejnych osób odniesie obrażenia, nie licząc efektów ubocznych. Wciąż doświadczamy śmiertelnych skutków wybuchu. Nawet daleko od epicentrum obrażenia są druzgocące. Ludzie z trudem łapią oddech, ich płuca są zniszczone przez gwałtowną falę ciśnienia. Błony bębenkowe pękają pod wpływem nacisku, pozostawiając ocalałych zdezorientowanych. Krwotok wewnętrzny, ponura rzeczywistość, cichy zabójca polujący na rannych. Fala uderzeniowa to nie wszystko, dosłownie wyzwala się piekło. Radiacja termiczna wybucha z intensywnością, która przekształca Nowy Jork w piekielny krajobraz. W promieniu około 1,37 mil czeka nie do pomyślenia horror. Ciepło jest tak intensywne, że spala ciało, zapalając wszystko, od ubrań po budynki. Osoby znajdujące się w tym obszarze są narażone na ekstremalne ciepło, około 57,3 kalorii na cal kwadratowy, co skutkuje oparzeniami trzeciego stopnia. Warstwy skóry ulegają zniszczeniu, często bezboleśnie, gdyż nerwy odpowiedzialne za odczuwanie bólu również są niszczone. Ale brak bólu nie zmniejsza trwającego horroru. Początkowy wybuch wywołuje reakcję łańcuchową płomieni, które łączą się w kolosalną burzę ognia, bestię ciepła i zniszczenia. Samo podtrzymujące się piekło ogarnia 6 mil kwadratowych Manhattanu, niszcząc całe bloki i tworząc wiry wiatru, które podsycają płomienie. Biorąc pod uwagę, że 22,7 mil kwadratowych, spustoszenie objęłoby ponad 1/4 wyspy, czyniąc znaczną część jej charakterystycznego krajobrazu nie do rozpoznania. W sercu Manhattanu leżą Broadway, Central Park, Nowojorska Biblioteka Publiczna i Piąta Aleja. Otaczające go dzielnice Hell's Kitchen, Chelsea, Greenwich Village, Soho i East Village padają ofiarą tej niepohamowanej destrukcji. Ale ogień nie oznacza końca horroru, gdy płomienie pożerają Manhattan, zaczyna się pojawiać bardziej perfidne zagrożenie. Radiacja, niewidzialne widmo zagłady.
Wysokie poziomy jonizującego promieniowania duszą środowisko, zanieczyszczając wszystko, czego dotyka. Ci, którzy zostali złapani na otwartym terenie, są narażeni na dawki dochodzące do 500 roentgenów równoważnych dla człowieka, śmiertelną ilość, która przesądza o ich losie w ciągu kilku tygodni. Objawy pojawiają się powoli, wkradając się w życie ocalałych. 15% tych ofiar umrze w męczarniach. Promieniowanie emitowane podczas wybuchu nuklearnego to nie jedyne niebezpieczeństwo. Jest również zanieczyszczenie promieniotwórcze, które występuje po początkowym wybuchu, toksyczny deszcz, który kropi z nieba, niosąc ze sobą śmierć. Cząstki promieniowania z wysokiej stratosfery opadają, niesione wiatrem, dotykając każdego na swojej drodze. Radioaktywny opad pokrywa ruiny Manhattanu. Początkowy opad radioaktywny powoduje natychmiastowe zniszczenia w centrum wybuchu, ale zagrożenie sięga daleko poza punkt zero. Jedyną dobrą rzeczą w tej bombie, jeśli można to nazwać dobrą, jest to, że jest ona detonowana przez wybuch powietrzny, tak jak gruby człowiek. Wysokość wybuchu jest zbyt duża, aby spowodować znaczący lokalny opad radioaktywny. Ryzyko opadu osiąga maksimum w ciągu pierwszych 48 godzin. Na początku odkryte tereny na poziomie morza osiągają promieniowanie 1000 rentgenów na godzinę, co jest niszczycielską falą, która z czasem słabnie, ale nie znika. 10 roentgenów na godzinę promieniowanie spadnie do 10 roentgenów na godzinę, ale szkody są już nieodwracalne. Ocaleni narażeni na promieniowanie mierzą się z nieustającym zagrożeniem. 50% ryzykiem zgonu z powodu ostrego zatrucia po absorpcji zaledwie 350 rentgenów. W nadchodzących latach ryzyko zachorowania na raka drastycznie wzrasta, przyćmiewając ich przyszłość. Ten cień będzie ich prześladował do końca życia. Radioaktywny opad nie jest jedynie niebezpieczny dla ocalałych. Zagraża też pierwszym ratownikom. Broń jądrowa to najgorsze, co ludzkość może zaoferować. Po ich użyciu niewiele mogą zrobić służby ratunkowe. Mimo to przyjrzyjmy się, jaka mogłaby być możliwa reakcja służb ratunkowych po uderzeniu bronią jądrową w Nowym Jorku. Początkowa ocena wskazała trzy strefy zniszczeń o różnym stopniu nasilenia, wymagające odmiennych strategii i poziomów zaangażowania. W strefie lekkich uszkodzeń LD, sięgającej około 4 mile od epicentrum, ratownicy napotkaliby zniszczoną stolarkę okienną i niewielkie uszkodzenia konstrukcyjne. Tutaj nadciśnienie wywołane eksplozją mogłoby osiągnąć od 0,5 do 3 funtów na cal kwadratowy, co wystarczy, by spowodować obrażenia odłamkami. Służby ratunkowe pracowałyby nad oczyszczeniem dróg, pomocą rannym i nawiązaniem komunikacji z innymi strefami. Ratownicy zbliżają się i wchodzą w strefę umiarkowanych zniszczeń 1500, znajdującą się około 1,5 mili od miejsca wybuchu na Manhattanie. W tym obszarze byłyby widoczne znaczne zniszczenia. Budynki byłyby częściowo zawalone, a linie energetyczne zerwane. Sytuacja byłaby tragiczna, z wieloma urazami wymagającymi natychmiastowej pomocy medycznej. Nadciśnienie wybuchu w strefie 1500 wynosiłoby 5,8 funtów na cal kwadratowy, co stanowiłoby dodatkowe ryzyko.
Ratownicy muszą skoordynować działania, by zlokalizować i przeprowadzić triaż ocalałych, jednocześnie radząc sobie z zagrożeniami, takimi jak naładowane przewody, przerwane linie gazowe i nieustające ryzyko pożarów. Dym i kurz ograniczające widoczność dodatkowo utrudniłyby operację. Następnie znajduje się strefa poważnych uszkodzeń SD, około 0,6 mili od punktu zero. W tej strefie dawniej rozpoznawalna panorama Manhattanu byłaby nie do poznania. W przypadku ataku większość budynków obróciłaby się w gruz, a wysokie promieniowanie zagrażałoby ratownikom wchodzącym na ten teren. Chociaż kilku Nowojorczyków mogłoby przetrwać w stabilnych schronach, większość z nich w tej strefie prawdopodobnie by zginęła. W strefie SD ciśnienie wybuchu przekroczyłoby 8 funtów na cal kwadratowy, utrudniając szybkie działania ratunkowe z powodu nieprzejezdnych gruzów. Reakcja tutaj ograniczy się do poszukiwania znanych ocalałych, gdyż ryzyko dla ratowników będzie skrajne. Biorąc to pod uwagę, Nowy Jork stanąłby przed długą i wyboistą drogą do odzyskania równowagi, o ile byłoby to w ogóle możliwe. Po opowiedzeniu tej tragicznej, hipotetycznej sytuacji możemy zaoferować Ci tylko kilka minut ulgi. Jak to? Ten scenariusz jest mało prawdopodobny, ponieważ istnieją znaczne bariery w zdobyciu takiej broni. Broń jądrowa jest ściśle kontrolowana przez rządy, co sprawia, że podmioty nienależące do państwa lub grupy terrorystyczne mają niezwykle utrudniony dostęp do tak potężnej broni. Niestety to samo nie dotyczy państw nuklearnych, a największa potęga nuklearna na świecie, Rosja, jest zaprzysiężonym wrogiem Stany Zjednoczone Ameryki. Ten fakt stawia nas w niebezpiecznej sytuacji, gdzie zagrożenie nie jest tylko hipotetyczne. Ale twoje chwile ulgi dobiegły końca. Czas omówić, co Rosja mogłaby spuścić na Nowy Jork. W 2024 roku Rosja posiadała 5580 głowic jądrowych, co stanowiło wraz z drugim supermocarstwem 90% światowego arsenału jądrowego. Ta oszałamiająca liczba to pozostałość po zimnowojennym wyścigu zbrojeń i wciąż ewoluuje wraz z nowoczesnymi możliwościami. Z prawie 6000 głowic jądrowych 1588 jest na międzykontynentalnych pociskach, które mogą razić cele oddalone o ponad 3400 mil. Jednak prawdziwy terror tkwi w niesławnych międzykontynentalnych pociskach balistycznych Rosji o znacznie większym zasięgu R-36, mrożąco nazywane szatanem, oraz nowsze RS-28 Sarmat, zwane również szatanem II. W naszym drugim hipotetycznym scenariuszu to właśnie szatan II zmierza do Nowego Jorku, gotowy spowodować katastrofalne zniszczenia. W przypadku wojny nuklearnej Rosja na pewno wystrzeli w stronę Stany Zjednoczone Ameryki więcej niż jedną rakietę. Pamiętaj, jesteśmy tu tylko, by omówić hipotetyczne skutki nuklearnego ataku na Nowy Jork. Najstraszniejsze w RS-28 Sarmat jest to, że może przenosić do 15 niezależnie naprowadzanych głowic. Oznacza to, że Rosja jedną rakietą może precyzyjnie trafić w wiele miejsc w Nowym Jorku. To nie wszystko. Satan II może uwolnić przerażającą energię o mocy 15 megaton trinitrotoluen.
To jest 1000 razy mocniejsze niż mały chłopiec zrzucony na Hiroszimę, który wyzwolił zaledwie 15 kilotonów. Jest to również około 700 razy mocniejsze niż 21-kilotonowy gruby człowiek, którego zniszczenia już widziałeś w tym filmie. Nie trzeba dodawać, że konsekwencje takiej wydajności są oszałamiające. Ale nie zapominajmy, że mówimy o wydajności łącznej. Załóżmy, że każda głowica uderzająca w Nowy Jork ma moc około 1 megatony. Jakie szkody może wyrządzić pojedyncza głowica Satan Dois? Satan Dois jest wystrzeliwany z lądowego silosu w południowej Syberii, pokonując ponad 5570 mil z prędkością Mach 20. Czas jego lotu jest alarmująco krótki. Trwa tylko od 30 do 35 minut, aby dotrzeć do celu Manhattan, Nowy Jork. W punkcie 0 wybucha kula ognia o promieniu 0,75 mil, pochłaniając obszar 1,77 mil kwadratowych w palącym upale. Wszystko w tej strefie, budynki, samochody i ludzie, jest natychmiast parowane, redukowane do niczego w mgnieniu oka. Ponownie ciepło przewyższa temperaturą powierzchnię Słońca, niszcząc wszystko, co dotknie jego płomieni. Poza kulą ognia fala uderzeniowa przetacza się przez miasto. W promieniu 3,16 mil od epicentrum występują umiarkowane zniszczenia na obszarze 31,4 mil kwadratowych. Domy i budynki mieszkalne walą się jak domki z kart. Ogień szybko się rozprzestrzenia przez przerwane linie gazowe i przewrócone konstrukcje. Zgony są powszechne, a obrażenia są niemal powszechne w tej strefie. Radiacja termiczna rozprzestrzenia się na promień 7,81 mili, obejmując obszar 192 mil kwadratowych. Pamiętaj, cała wyspa Manhattan ma tylko 22,7 mil kwadratowych. Radiacja termiczna pokrywa obszar prawie 9 razy większy od Manhattanu. W tym ogromnym zasięgu każdy, kto zostanie złapany na zewnątrz, prawdopodobnie dozna oparzeń trzeciego stopnia, skóra jest poparzona do niepoznaki. Dla wielu przetrwanie oznaczałoby trwałe okaleczenie lub amputację. Zniszczenia po eksplozji świetlnej sięgają 8,18 mil, w promieniu obejmując 210 mil kwadratowych. Tu okna pękają, gdy dociera do nich fala uderzeniowa wybuchu. Tysiące osób zostaje poranionych przez latające szkło, nieświadome, że oślepiający błysk z eksplozji wyprzedził falę uderzeniową. Obrażenia w tej strefie to złamania kości, głębokie rany cięte i rany odłamkowe od gruzu. Łącznie szacuje się, że umrze około 1 260 000 osób, a kolejne 1 850 000 zostanie rannych. To ponad 3 miliony osób dotkniętych w jednej chwili. Pierwszy to nie uwzględnia długoterminowego promieniowania i opadów, które przez wiele lat uczyniłyby miasto niezamieszkałym. Więc jedną jednomegatonową głowicą z Satan drugi serce Nowego Jorku zostałoby zdziesiątkowane. Z 15 z nich zniszczenie byłoby na niewyobrażalną skalę.
Każda głowica mogłaby celować w inną część miasta lub okolic.
Brooklyn, Queens, Staten Island, Bronx, Long Island, New Jersey.
Każda głowica wyzwoliłaby tę samą niszczycielską moc, tworząc zachodzące na siebie strefy zniszczeń zdolne zrównać z ziemią cały obszar metropolitalny Nowego Jorku. Ale, uwierzcie lub nie, to jeszcze nie najgorsze. 15-megatonowa moc użyta jako podstawa scenariusza to najniższa prognoza dla mocy Satana 2. Najwyższa 50 megaton, ponad trzykrotnie więcej niż opisane wcześniej. Wyobraź sobie to. 50 megaton nie rozłożonych na 15 pocisków, ale skoncentrowanych w jednym niszczycielskim wybuchu. Sama kula ognia zniszczyłaby wszystko w promieniu 5 mil. To jest Manhattan, zniknął. Może się wydawać, że ta bestia z głowicą jądrową nigdy nie powstanie. Ale co jeśli już została stworzona? Tsar Bomba, najpotężniejsza broń jądrowa zbudowana przez Sowietów, miała moc równą 50 megatonom trinitrotoluen. Zaprojektowana przez Związek Radziecki i zdetonowana 30 października 1961 roku nad archipelagiem Nowa Ziemia na Oceanie Arktycznym, ta bomba jądrowa przyćmiła każdą broń przed nią i po niej. 26 stóp i wadze prawie 60 tysięcy funtów była tak ogromna, że bombowiec Tu-95 musiał zostać zmodyfikowany, aby ją pomieścić. Wyposażona była w spadochron ważący prawie 1800 funtów, aby spowolnić opadanie, dając bombowcowi i załodze szansę na ucieczkę ze strefy wybuchu, choć ich przetrwanie było niepewne. Bomba wybuchła 13 tysięcy stóp nad ziemią, na wysokości wybranej dla maksymalizacji obszaru zniszczeń. Eksplozja była niewyobrażalna. 5 mil szerokości, a 40 mil wysokości. Chmura grzybowa sięgnęła wysokości 40 mil, 7 razy wyższa niż Mount Everest. Fala uderzeniowa okrążyła Ziemię 3 razy, a okna pękały aż 560 mil dalej w Norwegii i Finlandii. Światło z wybuchu było widoczne z odległości ponad 600 mil. Jeśli chodzi o bliższe otoczenie punktu zero, konsekwencje były ponadkatastrofalne. Budynki w Sawerni, 34 mile od punktu zero, zostały zniszczone. Nawet w odległości 100 mil były uszkodzone, a na dystansie 170 mil ludzie nadal odczuwali ciepło. Fala uderzeniowa spowodowała nawet, że bombowiec spadł o ponad pół mili w dół mimo swojej odległości od eksplozji. Ale co te liczby oznaczają dla losu Nowego Jorku i całych Stanów Zjednoczonych w naszym hipotetycznym scenariuszu? Gdyby broń jądrowa podobna do bomby Kara została zrzucona na nieszczęsny Manhattan, jej kula ognia zniszczyłaby wszystko w promieniu 3 mil. Budynki, infrastruktura i ludzie natychmiast zamieniliby się w popiół. Central Park, Times Square, Empire State Building – wszystko zniknęłoby w mgnieniu oka w nieprawdopodobnym skwarze i świetle. Kula ognia objęłaby obszar szerszy niż Manhattan, sięgając do Bronxu, Queens i Brooklynu.
Jednak zniszczenia byłyby jeszcze większe. Ciężkie uszkodzenia spowodowane wybuchem rozciągnęłyby się na prawie 9 km, burząc budynki na całym Manhattanie i głęboko w Brooklyn, Queens i Jersey City. W tej strefie prawie wszystkie budynki uległyby zniszczeniu, a śmiertelność sięgnęłaby niemal 100%. Ci, którzy przeżyliby sam wybuch, prawdopodobnie ponieśliby śmierć w wyniku zawalających się budynków, latających odłamków i potężnej fali ciśnienia. Strefa umiarkowanych zniszczeń od eksplozji sięgałaby aż 12,4 mili, obejmując ponad 500 mil kwadratowych obszaru. Budynki mieszkalne w tym obszarze zawaliłyby się, a pożary szybko objęłyby całe miasto, podsycane zniszczeniami po wybuchu. Od Hoboken do części Queens i Staten Island doszłoby do licznych obrażeń i ofiar śmiertelnych, gdy całe dzielnice zostają zdziesiątkowane przez nadciśnienie. Intensywne ciepło z wybuchu spowodowałoby oparzenia trzeciego stopnia w promieniu 37 mil. Na przedmieściach Long Island, Newark i dalej ludzie odczuliby skutki tego ciepła. Czysta wielkość i moc karbomby sprawiają, że jest prawie niepojęta. Oznacza to, że jej skutki nie byłyby odczuwane tylko w Nowym Jorku. Okna by pękały nawet tak daleko jak w Connecticut, Pensylwanii i Quebecu w Kanadzie. Światło z eksplozji byłoby widoczne aż na południu, w Karolinie Południowej, oświetlając niebo jak drugie słońce. Strefa promieniowania objęłaby znaczny obszar aglomeracji, a promień o sile 500 rentgenów sięgałby ponad 1,86 mili. W tym obszarze ekspozycja na promieniowanie byłaby śmiertelna w ciągu miesiąca dla wielu, którzy nie zginęli w wyniku wybuchu. Ci, którzy przeżyliby, mierzyliby się z konsekwencjami zatrucia promieniowaniem, chorobą, rakiem i śmiercią. Opad radioaktywny przenoszony przez wiatr rozprzestrzeniłby się poza miasto, pokrywając okoliczne tereny śmiercionośną radioaktywnością. Jedyną pociechą w tym koszmarnym scenariuszu jest to, że karbomba nigdy nie była przeznaczona do praktycznego użycia na wojnie. Oryginalny projekt miał dawać niewyobrażalne 100 megaton, ale został zredukowany ze względu na obawy o przetrwanie załogi i bezprecedensowy poziom powstałego opadu radioaktywnego. Jednak nawet przy 50 megatonach bomba była zbyt duża i nieporęczna do praktycznego zastosowania wojskowego. Ale bądź pewien, że ludzkość jest niewątpliwie zdolna do stworzenia bardziej praktycznej broni jądrowej o takim samym monstrualnym wydajności. Moc, która od razu zabiłaby ponad 7,5 milionów osób i zraniła kolejne 4 miliony. Moc, która zamieniłaby jedno z najsłynniejszych miast świata w gruzy, krater popiołu i płomieni. A w następstwie tego uderzenia świat zmieniłby się na zawsze. Odwetowe ataki atomowe mogłyby wywołać globalną wojnę nuklearną, kończącą cywilizację, jaką znamy. Mam nadzieję, że żaden z tych scenariuszy się nie spełni, ale gdyby miało do tego dojść, który wydaje Ci się najbardziej prawdopodobny? Napisz swoje przewidywania w komentarzach poniżej. Sprawdź, czy Wielka Brytania przetrwałaby wojnę nuklearną. Lub kliknij w to inne wideo.